Cześć, witam serdecznie, tym popołudniem. Tutaj z Kacprusiem otwieramy sobie pewien sprzęcior, który sobie kupiliśmy, prawda? I Kaspi też go bardzo potrzebuje do stymulacji swoich mięśni, tak? No i mama też potrzebuje tutaj do, do masowania tych partii, gdzie tutaj więcej, więcej problemów mam niż myślałam, ale trzeba, trzeba trochę e, się zadbać o zdrowie. Do tego zakupu przekonała mnie tutaj koleżanka z innego kanału, Sylwia S. Także powiedziała, że to jest bardzo fajny zakup. Czytałam również opinię na Amazonie. Niestety nie udało mi się um, dostać tego y, urządzenia y, w promocji. Kupiłam go w oryginalnej cenie, ale y, samo to, że dużo pozytywnych opinii na ten temat się roi i dwoi w internecie. Od dłuższego czasu zastanawiałam się, czy w ogóle go kupić. No to postanowiłam go kupić, bo to jest jednak dla nas ratunek, żebyśmy się lepiej tutaj czuli, bo Kacper ma też to napięcie mięśniowe bardzo jeszcze duże. Żeby mu je to rozluźnić, to też potrzebuje masowania. Ja oczywiście tutaj też potrzebuję masowania i to bardzo często, bo e, powiem tak, bardzo często boli mnie głowa z tego względu, że e, tylnie części karku mam bardzo napięte i ogólnie są pewne partie, które mam bardzo napięte. Także otworzymy sobie już ten sprzęt. Nie wiem, czy to jest ta sama akurat firma, ale kupiliśmy go z tej firmy. Jest jedna akurat, ta firma mi się podoba, bo kiedyś miałam z tego pas wyszczuplający. Także nie jest najgorzej. Tu go zaraz otworzymy. Jakoś poczekajcie, bo nie mam trzech rąk. Kaspi mi niestety nie pomoże w tym. E, tu mamy instrukcję obsługi, jak to się... I to jest do, um, do tutaj właśnie e, mięśni, masażer, pistolet. Nawet jest instrukcja po polsku, no patrzcie. I to jest właśnie ten cały urządzenie. Pudełko, powiem tak, na opakowaniu producent nie oszczędzał. Pudełko jest bardzo solidne, żeby go schować tam. E, każda rzecz ma swoje miejsce, co mi się podoba. Zaraz go tutaj trochę ostrość mi nie łapie. Zaraz go tu wyciągniemy.
I zobaczymy, jak to tu się tu ma. O, patrzcie. No ciekawe. Tu jest tak. Tu jest przód. Zaraz spróbujemy coś zamontować. Nie wiem, po co jest ta góra. Za chwilę się dowiemy. Ale on jest stosunkowo ciężki, powiem Wam. Co mnie się podoba tutaj? Jest bardzo mądry rysunek jak do głupich, choby w instrukcji Ikei. Ta, um, ta kulka tu jest do masowania tych partii tutaj z przodu i z tyłu i do tego dochodzi obręcz barkowa. E, tak, końcówka idzie pod łopatki. Do obręczy barkowej też jest ta końcówka. No zobaczymy. Czyli spróbujemy tą szanowną wielką kulkę. Muszę ją teraz tu wyciągnąć. No poczekajcie chwilę. Co się okazuje? Ten geret jest bezprzewodowy. Czemu się światło? Co się okazuje? Ten geret jest bezprzewodowy. I tu pokazuje, ile ma mocy. No ciekawe, trochę inny niż Sylwia miała. Tu się go włącza. Tu są stopnie yy, intensywności. Wibruje mega. I to jest właśnie już jest yy, no, na ostatniej kropce. Jest bezprzewodowy, co mnie bardzo cieszy. Idzie go naładować, nie trzeba z lotać z tym wszystkim, nie? Au, jak to wibruje. Spróbujemy, Kaspi. Kili, kili. Podoba ci się? Ale to daje. Nawet na małych obrotach. Robimy kili, kili? Ej, ściągłeś mi końcówkę teraz. Wiesz co? Daj. Daj, daj, daj. Nie możesz za to yy, szarpać, ok? No to wypróbowujemy znowu, ja? Ja? Ale nie ciągnij za tą końcówkę. Nie wolno ściągać. Ej, puść. No idź tak. Czekaj. Wow. Dałam na najmniejsze obroty. Jak? Kaspi? Trzy? Czekaj.
Podoba się? Na ucho? Na nos? <laughs> Zadowolony jesteś? Ale to daje. Podoba ci się? Kacper lubi sobie stymulować różne części ciała. Kili, kili, kili. Dobra. Uwaga. Wyłączymy go. Tak się cieszy? Cieszysz się? Moi drodzy, tu mamy kolejne końcówki. Yy, tą końcówkę jest na pierś, yy, na okolice żołądkowe, jakieś tam brzuszne, na uda. Jest taka płaska końcówka znowu. Coś takiego. Można wypróbować sobie, nie? Patrz. Taka końcówka jest, nie? Zobaczymy? Zobaczymy. No i Kacper jak zwykle na ustach wypróbowuje. A może ta będzie lepsza. On lubi sobie wargi stymulować. Nie wiem czemu. Ale jakoś stymulacja dla autysty pomaga mu w mówieniu. Daj, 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 bo upuścisz. I to tak wygląda, nie? A tu można się nogi robić. Nie bój się. Nie bój się. Keine Angst. Czekaj. <laughs> Puść, puść. Kaspi. Puść, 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 puść. Patrz. Mama umie. Patrz, widzisz? Ale to daje, richtig, na małych obrotach, ale daje. A, fes. Puść, puść, puść. Nie łup. No i Kaspi zdecydował się jednak wypróbować. Położył się tu na ziemi. Dobrze, podłoga czysta. I chce się nogi pomasować. Leży spokojnie. A druga noga? O. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. <laughs> Dobra, ale nie trzymaj. Puść.
Fajnie spokojnie leży. Patrzcie, jak nie chcecie, żeby był stale włączony, to tu się go załącza i wyłącza. O, mniej więcej. Jest bieg środkowy. Nie świeci się nic. Nie, środkowego biegu nie ma jednak. Czy jest na on, off i on. A to się go ładuje. Także nie wiem, ile będzie czas ładowania jest, ale na pewno go naładuję full. Bo na razie póki co jeszcze ma dwie kropki. Czyli był naładowany przez producenta. Ciekawe. Znowu zmiana, końcówka zmieniona. Czyli ta końcówka, widzicie, idzie na tył, na lędźwie i z tyłu. Na Kaspi. Nie bój się, nie bój się. Patrz. Nie bój się. Tu z tyłu. Nie bój się. Tu mniej więcej z tyłu. Czekaj, przejdziemy od tyłu. Nie bój się. Nie bój się. Kac, Kacpra to kila. Ale mniej więcej to tu, gdzieś tam. <laughs> Kila cię to? Chodź, jaki zadowolony. Najmniejsze obroty mu dałam, żeby się nie wystraszył. No, fajna rzecz. Patrzcie, jak to fajnie pracuje, nie? I tu też. Nie bój się. Tu gdzieś pokazywali. I tu. Nie bój się, nie bój się. Kaspiemu się podoba. Lubi być masowany.
Dobrze. I co teraz? Zobaczymy inne? Ja? I moi drodzy, ostatnia końcówka, czyli ta naj... W sumie no nie jest ostatnia, bo jest jeszcze ta. Ona idzie jakby pod łopatki. To jest, moi drodzy, to jest yy, do ładowarki. Kurde, no jak ona to była? To już nawet nie wiem, jak to do końca wsadzić. Jakoś to tak było. W każdym razie. To jest chyba tu. To będzie to. To już mieliśmy. Teraz ostatnia końcówka ta będzie. Także zakładamy i zobaczymy, jak to funkcjonuje. Włączamy. Jest na drugim biegu, moi drodzy. Pierwszy bieg zrobimy. Nie bój się. Teraz musimy zrobić gdzieś tu. Czekaj. Plecki. Podoba się? Jak spokojnie siedzi. Fajnie? Zadowolony. No ciekawy. Także ciekawy sprzęt. Na pewno musimy go naładować sobie. W każdym razie opłaciło się. Zobaczę potem, jak to u mnie będzie wyglądać. Ale ciekawa rzecz. Jest trochę, waży trochę, no nie powiem. E, także jest na wyłączonym i za chwilę będziemy go ładować. No i tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że Wam się tutaj podobało nasza wspólna prezentacja Kaspi. Kaspi zajęty czymś innym. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Także no, kolejny raz mówię, że nie jestem tutaj, e, nie prezentuję produktu za pieniądze, tylko e, chciałam Wam się podzielić. Chciałam się podzielić z moim, e, moim tutaj zakupem. E, dzięki Sylwio e, za polecenie. Mam trochę z innej firmy, ale myślę, że będzie tak samo funkcjonować jak Twój e, i że będę równie dobrze z tego zadowolona. Mm, także no.
Eee, oczywiście w opisie znajdziecie link do Sylwii, do jej kanału, także zobaczycie sobie, jaki ona ma ten e, właśnie ten geret, ten, ten sprzęcior do masażu. Także do zobaczenia, do następnego, cześć!